Przygotowuję ocet jabłkowy z jabłek z sadu ekologicznego. Jak widać zresztą tutaj są plamki różne, które rzeczywiście będę wyrzucać, omijać, jeśli chodzi o ocet. Natomiast jabłka suszę, a same jabłka będę suszyła. Skórki obieram i zostawiam tylko ładne skórki tego rodzaju. Bez żadnych plamek, bez niczego. Gniazda nasienne należy wyrzucić, dlatego że są bardzo często tam robaki. Niektórzy podają, żeby całe jabłka stawiać na ocet. Nieprawda, wielokrotnie próbowałam w ten sposób czy zmiksować, czy nie zmiksować, zawsze były robaki i wszystko musiałam wylewać. Sprawdzony sposób to są skórki obrane grubo, tak? Wcale nie cienko, prawda? Grubo jest obrana skórka i skórka musi być czysta, bez plam, bez żadnych takich, no tu na przykład są plamki, zaraz to wywalę. Dlatego, że to może powodować pleśń, to są grzyby też takie owocowe, więc to wyrzucam wtedy. Natomiast środki będę suszyła, to są pyszne jabłka mieszane, różne, stare odmiany. Już rozpoznałam tu Jonathan, rozpoznałam koksę, jakieś tutaj są krąselki. To są stare odmiany, przysłał mi pan z Podlasia i mam piękne, ekologiczne jabłka na ocet. Tutaj przygotowuję jeden ze słojów. Woda musi być przegotowana, przestudzona z dodatkiem szklanki cukru. I tu właśnie studzi się ta woda. A tutaj już mam dwa słoje, 6 chyba litrowe czy 5, gdzie już się tutaj robi ocet od kilku dni. Codziennie trzeba zamieszać drewnianą łyżką, żeby tutaj nic na górze nie powstało, bo to może wejść pleśń nieopatrznie. Tutaj też było odrobina cukru dodana, nie musi być, ale lepiej dodać. I już widzę, że tworzy się matka, dlatego że lekka zawiesina już się tworzy z tego octu. Tutaj też właśnie zamieszam od razu i zaczyna się fermentacja octowa. Ważne jest przykrycie, dlatego że Często ludzie przykrywają jakąś taką grubą ścierką i wtedy jest prawie 100% pewności, że będzie pleśń. Musi być dostęp powietrza, więc albo gazę, albo ja mam takie ściereczki płócienne, jeszcze przedwojenne, z pościeli starej i to będę, bardzo dobre płótno, nie wiem, czy to widać, przewiewne, bardzo fajne i gumką będę zaraz zamykać. Tak wygląda zamknięte gumeczką i ten ocet będzie sobie stał w temperaturze pokojowej w kuchni, w takim zacisznym miejscu, z dostępem powietrza, nie w szafce, gdzieś tak, ale nie przy oknie też. I ten ocet będzie stał 6 tygodni z tymi skórkami. Jeśli skórki pojawiają się już takie brązowe, takie nieładne, jak to się mówi, to można je powyjmować i zostawiać i już nie dodawać świeżych, żeby nie było już kolejnej fermentacji, prawda? Tylko robimy jedną najpierw fermentację octową przez 6 tygodni. Później wyrzucam te skóry i do samego płynu, tutaj, który się wytwarza, znaczy płyn się nie wytwarza, tylko wytwarza się tu ocet, <laughs> czyli do samego tego octu, który już byłby dobry. Niemniej jednak ja robię podwójną fermentację octową i dodaję słoiczek miodu, nieduży, na taki słój octu daję taki mały słoiczek miodu, wielokwiatowego lub lipowego. I odstawiam znowu na 4 tygodnie do 6 tygodni. Też przykrywam, już nie mieszam, tylko to sobie stoi i następuje druga fermentacja octowa z tym miodem. To będzie przepyszny ocet i mocny. Następnie przecedzam po tych 4 tygodniach, góra 6, przecedzam przez sitko i do butelek, tylko takich większych najpierw butelek, litrowych, 1,5 litrowych i zostawiam jeszcze i zakręcam, ale nie dokręcam do końca. Lekko dokręcam i zostawiam w zasadzie na rok. Powinien ten ocet stać rok w tych butelkach. Może on się nadaje oczywiście do spożywania, ale taki, żeby był mocny, taki naprawdę dobry, to powinien stać rok. Potem przelewam tutaj do takich buteleczek i to są moje właśnie buteleczki z 21 roku, czyli już 2 lata ma ten ocet. Jest pyszny. Tu na dole widzicie Jeszcze matka octowa. Tę matkę wyjmę oczywiście za chwilkę. Ale nie musi, może być ta matka, chociaż ona podobno podpija troszeczkę ten ocet, więc tego nie wiem dokładnie, ale tak słyszałam, że matka zostawiona w occie może trochę podpijać ten ocet, więc ja ją oczywiście przecedzę i te matki octowe w niewielkiej ilości wody lub octu zachowuję do następnej fermentacji, albo ja jestem zwolenniczką w sumie, tu mam drugą buteleczkę z 22 roku. Woda z filtra, jabłka ekologiczne, cukier, miód i tu jest osad, naturalny osad jeszcze jest. To jest, on stoi ten osad, ja oczywiście będę to jeszcze przecedzać. I co chciałam powiedzieć, że jestem zwolenniczką robienia octu od początku, czyli bez matki octowej. Dlatego, że jestem zwolenniczką tych pałeczek kwasu mlekowego, które się same wytwarzają w pierwszym, bo tu w matce one już są, prawda? To jest właśnie matka, na tym polega, że tutaj jest całe skupisko tych bakterii. I one są zaczynem tak zwanym. I gdybym wrzuciła teraz tę matkę do tego octu, co mogę oczywiście zrobić, to bardzo szybko ta fermentacja nastąpi. Ja jednak, tak jak mówię, jestem zwolenniczką pierwszych bakterii, bo one są najlepsze. Te drugie to już są mutanty, to znaczy takie naturalne, ale one już są zmutowane. Więc oczywiście można i taki ocet zrobić, i taki. Możliwe, że teraz do tego trzeciego słoja wrzucę matkę octową, tak żeby po prostu sobie zrobić jeszcze inny ocet, prawda? Także taki ocet bardzo polecam do sałatek, do potraw, do buraczków, do zup, do kąpieli, do picia porannego z wodą, do przemywania sobie jakiejś skóry, jakichś zmian skórnych. Także no, nawet do prania szalika moherowego czy jakiegoś tam innej czapeczki czy coś też do włosów. No to jest, tylko że nawet może do kąpieli szkoda takiego octu, który stał już rok, prawda, to można zrobić jakiś inny ocet. Też niektórzy robią ocet ze skórek pomarańczowych do czyszczenia mieszkań, do sprzątania, ale Kiedyś to robiłam, ale to jest taki niezbyt przyjemny zapach przy tym, bo te skórki są przeważnie chemiczne jednak. Znaczy akurat pomarańcze ja mam zawsze też z ekologicznej uprawy sycylijskiej, ale no ale tam powiedzmy takiego nie robię. Ja robię spożywczy raczej ocet. Także zachęcam do własnej produkcji octu jabłkowego. Może być na górze tutaj zamiast tej płóciennej ściereczki, bo nie każdy ma sprzed wojny taką, z gaza zwykła z apteki gaza jałowa i też zamknięta tu gumeczką. Ważne jest, żeby był dostęp powietrza i żeby ścierka nie była zbyt gruba, nie miała zbyt grubego splotu. Ta ściereczka ma dosyć gęsty splot, ale to jest płótno prawdziwe, tak? Więc to tutaj jest bardzo dobre akurat. Dziękuję bardzo, do widzenia.